O trzydzieści, o pięćdziesiąt, o sto dwadzieścia? Nie, nie, nie. O sto sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę więcej. To prawdopodobnie rekordowy wynik przekroczenia prędkości w Polsce. Kierowca został złapany przez fotoradar na Mazowszu. Mógł jechać pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a jechał ponad dwieście. Droga ze skrzyżowaniem, teren zabudowany i w dodatku przejście dla pieszych. No właśnie, czy prędkość to jedyne zagrożenie dla pieszych?
Największa ilość zdarzeń, w której uczestniczą pieszy, występują zdecydowanie na przejściach dla pieszych. To ponad pięćdziesiąt procent wypadków, w których zginęła największa liczba osób w ubiegłych latach.
W takich miejscach najczęściej zdarzają się wypadki z udziałem pieszych.
dziewięćdziesiąt procent tych wypadków odbywa się w terenie zabudowanym. Natomiast poza terenem zabudowanym następstwa tych wypadków są dużo cięższe. Nawet szacuje się, że pięciokrotnie cięższe niż w stosunku do miast.
Jeżeli mówimy o pieszych, to jest to przeważnie wyjście z za przeszkody, przejście przez jezdnię w miejscu niedozwolonym oraz wejście na przejście właśnie przy wyświetlanym sygnale czerwonym dla swojego kierunku ruchu.
Okazało się, że osiemdziesiąt pięć procent kierowców w tej strefie tuż przed przejściem dla pieszych przekracza dopuszczalną prędkość, a poza terenem zabudowanym, gdzie ta dopuszczalna prędkość jest do siedemdziesięciu kilometrów, nawet dziewięćdziesiąt procent kierowców przekracza prędkość w strefie tuż przed przejściem dla pieszych.
Najczęściej kierujący nie ustępują pierwszeństwa pieszym na przejściach, a piesi nieostrożnie wchodzą przed jadące pojazdy.
Przekroczenie prędkości dopuszczalnej w obszarze zabudowanym powyżej pięćdziesięciu na godzinę i zdarzenia na przejściach dla pieszych mają bezpośrednie konsekwencje, przede wszystkim dla niechronionych uczestników ruchu drogowego, jakimi są piesi. A przecież chodzi nam o to, żeby ograniczyć liczbę wypadków śmiertelnych z udziałem pieszych, a przecież wszyscy jesteśmy pieszymi w ruchu drogowym.
Pieszy jest co czwartą śmiertelną ofiarą wypadku drogowego i co piątym rannym.
Wprowadzanie nowych przepisów, nowych oznakowań dróg, budowanie dróg wybaczających błędy kierowcom musi się wiązać z kolejnym, z kolejną fazą, która za tym idzie, mianowicie z edukacją społeczną. Jeżeli edukacji społecznej nie będzie, No to kierowcy tą umiejętność będą nabywali przypadkowo. Albo od innych kierowców, albo w oparciu o własne doświadczenia, najczęściej negatywne, a więc w sposób błędny.
Na pierwszym miejscu postawiłbym świadomość, wiedzę, świadomość, edukację, a dopiero później ewentualną odpowiedzialność karną, oczywiście dla tych osób, które w świadomy sposób łamią przepisy ruchu drogowego i dotyczy to oczywiście wszystkich kategorii, zarówno kierujących pojazdami, jak też samych pieszych. Pieszy musi mieć świadomość tego, że ta jego wiedza, którą powinien mieć chociaż w podstawowym zakresie, jest bardzo istotna. To chociażby wiedza dla tych dzieci, które uczą się przepisów ruchu drogowego, które później przenoszą tą wiedzę na nasze polskie drogi.
Autonomiczność jest przy przyszłością, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego, bo jeżeli założymy, że podstawową przyczyną wypadków jest człowiek, który kieruje tymi pojazdami, jeżeli go w jakiś sposób wyeliminujemy, jego słabości, zmęczenie, brak skupienia, zdenerwowanie, nieuwagę, to w znacznym stopniu ograniczymy liczbę wypadków. I sztuczna inteligencja nie traci uwagi, nie traci skupienia. Zresztą te pojazdy zachowują się nie brawurowo, tylko raczej jeżdżą, poruszają się i będą poruszać w sposób zachowawczy. W związku z tym w każdej sytuacji, niezależnie od tego, jaki dystans ten pojazd przejedzie, ile tych skrzyżowań będzie miał po drodze, zawsze przy dojeździe do przejścia dla pieszych zachowa się w sposób podobny. Więc myślę, że jest to przyszłość i na pewno wyeliminuje tego typu liczbę wypadków.
Mniej brawury i pośpiechu, więcej uwagi i rozwagi. Być może to poprawi mało optymistyczne statystyki wypadków z udziałem pieszych.